Druga połowa, jeden do zera dla pierwszej A L. Spodziewamy się, tak jak, jak grała ta drużyna trzecie gimnazjum z drugą A L, spodziewamy się teraz szturmu tej drużyny po tym, jak nie za bardzo wyszła jej pierwsza połowa. Zobaczymy. Gabrysia Sas, Wojtek Zieliński i piłka w rękach Dawida.
Tymczasem widzimy już jedną zmianę w porównaniu do pierwszej połowy. Kamerzysta zmienił swoje położenie.
Zgadza się, a wciąż na boisku Dawid Kuczma. Wciąż nie widzieliśmy jeszcze Olka Dąbrowskiego. Piotr Marcinkowski, Marcinkowski. Gabrysia Sas dobrze ustawiona, jest kontratak, ma Konrada po prawej stronie, jednak nie zdecydowała się na podanie temu zawodnikowi. Ofiarnie interweniował jeszcze Bartek Gachewicz. Faul teraz Dawida Kuczmy. Piotr Marcinkowski. Może wzorem magazynu Liga Plus Extra powinniśmy wprowadzić kontrowersję, taki magazyn jakiś ligowy, w którym będziemy, będą skróty, będą, będą wywiady, będą kontrowersje. Broni Wojtek Zieliński, tam mocne uderzenie, źle ustawiony mur.
Sądzę, że takich sytuacji jest zbyt mało, żeby naprawdę <laughs> tworzyć cały program w dni. Może ewentualnie na koniec rozgrywek stworzymy jeden taki specjalny program, żeby rozważyć te największe, może ewentualne błędy arbitrów, które mogą mieć wpływ na wynik rozgrywek, ale tak to raczej myślę, że nie ma to większego sensu.
Zresztą musielibyśmy wszystkie te spotkania obejrzeć jeszcze raz i dokładnie przeanalizować, co przysporzyłoby nam dużo trudności. Gabrysia Sas.
Dość dużo, dość dużo na pewno pracy.
Tak, pracy też. Eee, Konrad Zapadka-Żydek. Zapadka-Żydek blokowany przez Bartka Gachewicza, który dziś jest bardzo skuteczny w obronie. Przede wszystkim walczy, ofiarność. To co lubimy. Dawid Kuczma. Piotr Marcinkowski.
Słyszeliśmy Gabrysię, która dopingowała swojego kolegę.
Tak. Gabrysia Sas. Gabrysia Sas. Dawid Murwicki wybija piłkę na out. Właśnie to jest to takie wyjście bramkarza, bo... Uwaga! Bo te wyrzuty piłki Wojtka Zielińskiego są często tak na pogranicze pola karnego. Yy, wprost na głowę Wojtka, Konrada Zapadki-Żydka i bramkarz ma problem. Ja tutaj mówię jako zawodnik, który grał już przeciwko tej drużynie. Z niejednego pleca chleb jadł. Gabrysia Sas. Słabo widać. Konrad Zapadka-Żydek blokowany przez Pawła Kołkowskiego. Jeszcze Dawid Kuczma. Wybija piłkę Bartek Gachewicz. Out dla trzeciej gimnazjum Gabrysia Sas.
Znowu widać, że sędzia skrupulatnie ustawia piłkę na linii. Każe ustalić piłkę na linii.
No tak nie do końca, bo widać Gabrysia pozwoliła sobie na wykonanie autu kilka centymetrów obok yy, miejsca, z którego powinna to zrobić. Bartek Gachewicz.
Odzyskuje piłkę Gabrysia Sas. Gabrysia Sas znowu miała Konrada, ten może strzelać! Ale nie robi tego. Zbyt długo zwlekał, teraz ma jeszcze pretensje do, do sędziego czy do zawodników drużyny przeciwnej, jakieś nieczyste zagranie, ale nie było tam czegoś takiego.
Co to może być kandydat do... Jakby to powiedzieć, wiem jak to powiedzieć po angielsku, ale w polsku to będzie powiedzieć po prostu kick z sezonu.
Tak, do złotego banana. <laughs> Zaki...
Gdzie, gdzie są takiej nagrody, ale gdzie on się gdzie, ona, gdzie ją przyznają?
Możemy przyznać. Za kiks roku tutaj zapisujemy sobie w notatkach kandydat numer jeden, Konrad Zapadka-Żydek.
Meczu z pierwszą R.
W meczu z pierwszą A L, w którymś z kolei meczów rozgrywek. <laughs> Konrad Zapadka-Żydek, strzał. Bardzo często ma okazję do oddania strzałów, ale dziewięćdziesiąt procent tych uderzeń jest blokowane przez przeciwnika, co dobrze świadczy o pierwszej A L. No i teraz takie, to było chyba podanie, które ląduje w rękach bramkarza pierwszej A L, Wojtek Zieliński. Dawid Murwicki, piłka od bramkarza do bramkarza.
Mam nadzieję, że nie sobie gra w takie pici polo ponad głowami innych piłkarzy. Coś pamiętam też często <laughs> miałem takie sytuacje z bramkarzem drużyny przeciwnej.
Piotr Marcinkowski, Marcinkowski dwa do zera. Mm, oszukał kompletnie bramkarza, o czym zaraz Państwo się przekonają. Wojtek Zieliński spodziewał się zupełnie innego uderzenia. Dalekie wybicie piłki Pawła Kołkowskiego. Był przy Piotrku Dawid Kuczma. No i taki strzał zza tego obrońcy. Nie widział chyba dokładnie piłki w pierwszym momencie, w którą stronę leci Wojtek Zieliński, no i po prostu zmyliło go to.
No tak, pierwszy moment jest najważniejszy, bo później już zostaje za mało czasu na reakcję, a tymczasem słupek.
Słupek, tak. Będzie słychać, już zapewne było słychać takie westchnięcie donośne, ale proszę się tym nie przejmować. Konrad Zapadka-Żydek, Gabrysia Sas, wycofanie do Wojtka Zielińskiego, długie wybicie piłki tego technika z bramki trzeciej gimnazjum. Nieudane tym razem. Dawid Mutwicki. No i znowu od bramkarza do bramkarza. No tutaj takiej futbolowej soli to nie obserwujemy w tym spotkaniu. Ani pieprzu.
Raczej dużo gorzkiego smaku.
Tak, tak. Jakiś kardamon. Kardamon jest gorzki?
Żadnego pojęcia w ogóle co to jest, Kamilu.
Nie jestem pewien, czy jest gorzki. Raczej taki... Zresztą nie wiem, <laughs> jak smakuje kardamon, także...
To gorzki jak gorzka czekolada i tyle.
O, gorzki jak piołun. Wojtek Zieliński. Wojtek Zieliński strzał z dystansu. Jeszcze Dawid Kuczma. Wprost bramkarza, który rzucił się w prawą stronę. Piłka jednak w środek bramki trafiła w nogi Dawida Mutwickiego. Ała! Wojtek Zieliński od bramki. Dawid Kuczma zostawia piłkę. Zostawił ją sam przed sobą, także piłka ląduje na aucie.
Zostawił sam przed sobą.
Tak ją, w taki sposób ją zastawił, że piłka wyleciała na aut. No to jest takie... Paweł Kołkowski.
Może myślę, że wcześniej ktoś dłuższy przycinał tę piłkę.
No być może, albo po prostu nie wiedział, że linia jest aż tak blisko. Dawid Mutwicki. Piotr Marcinkowski. Przepycha się z Wojtkiem Zielińskim. Piłka dla trzeciej gimnazjum. Och, Gabrysia sprytnie teraz. Próbowała zaskoczyć bramkarzy, zresztą ona lubi przeszkadzać bramkarzom, czy to przy stałych fragmentach gry, czy właśnie przy tego typu wyrzutach. Konrad Zapadka, Żydek! Blokuje Piotr Marcinkowski. No, na palcach dwóch rąk moglibyśmy zliczyć, co najmniej na palcach dwóch rąk, zablokowane strzały przez pierwszą A L. Bardzo dobra postawa obrony tego spotkania. Zresztą to, co mówi, mówią zawodnicy tej drużyny, to co mówili po pierwszych dwóch przegranych spotkaniach. Uwaga! Teraz gol! Teraz nieupilnowany, yy, nieupilnowany Bartek Gachewicz. Właśnie nie jesteśmy pewni, ja miałem to sprawdzić, dopytać się. Czy piłkę dotknął Bartek Gachewicz, czy Konrad Zapadka-Żydek?
No nie była to Gabriela Sas, która była napisana.
Na pewno nie była to Gabriela Sas, ale wyszedłem z takiego założenia, że jeśli to był Bartek Gachewicz, to zapisujemy bramkę ostatniemu zawodnikowi z drużyny. Yy, właśnie,
W ogóle zapisujemy i tyle, Kamilu.
ale tak nie brzydko w statystykach to później wygląda. Ale przepraszamy tutaj wszystkich, ale zapiszemy tą bramkę, już nie abstrahując od tego, co tutaj się wydarzyło, Konradowi Zapadce-Żydkowi, którego atak, nawet jeśli piłki nie dotknął, którego atak na Bartka Gachewicza był tutaj decydujący naszym zdaniem.
Ciekawe kryteria stosujesz, Kamilu, do uznawania bramek.
<laughs> Dzięki. Ale potrzeba jest trochę takiej zawiłości, żeby nie było nic wszystko jasne. No i koniec, koniec, nie, zdą a, nie zdążyli już wyrównać piłkarze trzeciej gimnazjum.
Mogę prosić, mogę prosić o wywiad? Nie.
Konrad Zapadko-Żydek, tutaj będziemy to powtarzali.
Piotrek, mogę prosić o wywiad? Czy uważasz, że szybko strzeloną bramka ustawiła ten mecz?
I Piotrek Marcinkowski, dwie bramki dla pierwszej A L.
Czyli e, insynuujesz korupcję. Wiesz, że zajmie się tym prokuratura wrocławska. Okej, dzięki.
Dziękujemy za wywiad Wojtkowi Mikulskiemu. Tabela grupy A. Pierwsza A L, bardzo bliska y, pierwszej trójki.
Właściwie nie jest, ale pierwsze, właściwie utrzymania się tej pierwszej trójce aż do po pięciu kolejkach.
Tak, dobrze, że mnie poprawiasz, bo, bo jestem nieprecyzyjny.
Strzelcy i Konrad Zapadka, że pamiętajmy o tym, ma jedną bramkę więcej.
Jeszcze tutaj napisane tak, dzięki temu rzekomemu samobojowi.
Tak. Żegnamy się już z Państwem.
Jakub Wysocki.
I Kamil Szwaba, zapraszamy na kolejne nasze spotkania. Do widzenia.